W Galerii Alchemium na Politechnice Łódzkiej wystawa Janusza Reszki Miłość i pasja pięćdziesiąt lat pracy twórczej. I z okazji tego, że to jest pięćdziesiąt lat pracy twórczej, to pojawiło się aż pięćdziesiąt obrazów, a do tego rzeźby, bo artysta oprócz tego, że jest malarzem, to gdzieś tam rzeźba jest jego pasją i chociaż na co dzień nie ma na nią czasu, to jednak postanowił trochę go wygospodarować, żeby tutaj także rzeźby pokazać. Możemy obejrzeć pięćdziesiąt bardzo, bardzo, bardzo barwnych prac. Tutaj aż może się zakręcić w głowie od tych kolorów, ale warto przyjrzeć się na spokojnie każdej z pracy, dlatego że każda niesie ze sobą jakieś dodatkowe znaczenia, dodatkowe przesłanie. Podpowiedzią mogą być tytuły, ale czasem są one dodatkowymi zagadkami, więc trzeba trochę wysilić szare komórki, żeby to wszystko objąć swoim rozumem. No i dużo tutaj jest o muzie artysty, bo cały czas podkreśla, że to miłość go napędza, dlatego tytuł Miłość i pasja i cały czas podkreśla znaczenie muzy w swoim życiu. Dlatego porozmawiamy nie tylko z artystą o tym, jak wygląda jego praca, ale zapytamy też muzy o to, jak wygląda jej znaczenie w życiu artysty, bo nie chodzi tylko o to, że ona jest. Ona pomaga, ona inspiruje, ona podpowiada, jest kimś znacznie więcej niż taka muza, która po prostu tylko pięknie wygląda, a wygląda naprawdę pięknie.
Chciałam bardzo serdecznie powitać wszystkich Państwa na wernisażu. Ja wiem, tylko jak to powiedzieć, szanowni Państwo, pięćdziesięciolecia pracy twórczej tak naprawdę e, wybitnego artysty Janusza Reszki. Brawo!
Szanowni Państwo, ja tak ładnie mówić nie potrafię. Przekazuję głos panu Piotrowi, panu profesorowi Piotrowi Mastalerzowi, który trochę nam o postaci pana Janusza opowie.
Serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, oczywiście trzeba wszystkim Wam z naszego zarządu galeryjnego podziękować. Pani Małgosi, która wykonywała, Pani Małgorzacie Walaszczyk projekt katalogu, wszystkie, całą oprawę graficzną, czyli plakat, Pani Elżbiecie, to przecież pani, pani dziekan i pani Elżbieta to są dwie panie komisarze, że tak powiem, panie komisarki, nieładnie mówiąc. Ja jestem kuratorem, ale bardzo się cieszę, drodzy Państwo, z tego dzisiejszego wydarzenia, z wielu powodów zresztą. Przede wszystkim z tego faktu, że to jest pięćdziesięciolecie pracy twórczej Janusza, mojego serdecznego kolegi, serdecznego przyjaciela, mojej, można powiedzieć, też duszy bratniej, dlatego że bardzo dobrze się rozumiemy, jeśli chodzi o w ogóle porozumienie na bazie malarskiej i to mnie bardzo cieszy. Janusz jest osobą niepowtarzalną. Bym powiedział, że to jest osoba no, nietuzinkowa na tyle, że warto więcej troszeczkę o jego osobie jako człowiek, jako, jako, jako twórcę, przede wszystkim też jako człowieku, który ma bardzo bogatą i barwną e, e, przeszłość ze sobą, na pewno przyszłość tak samo. Ale muszę powiedzieć tylko tyle, że e, przez wiele lat, przez trzydzieści lat mieszkał w Paryżu. Tam zresztą zajmował się konserwacją dzieł sztuki e, i zabytków, skończył szkołę, która w tym kierunku kształci. No i w tamtym czasie udzielał się bardzo mocno, jeśli chodzi o działalność polonijną. Również jeśli chodzi o, no przede wszystkim o twórczość artystyczną, nigdy tego nie zaniechał, nie zaniedbał, przez cały czas tworzył. Oczywiście znam te obrazy, które Janusz w tamtym czasie powoływał do życia. One są zróżnicowane, ale on przez cały czas właśnie działał w sensie no, warsztatowego doskonalenia, chociażby z tego względu właśnie tej swojej profesji, jeśli chodzi o konserwację dzieł sztuki. Drodzy Państwo, oczywiście jego życie towarzyskie było wtedy bardzo ogniste, takie bardzo płomienne. Znał wiele osób znanych, postaci ze świata sztuki, kultury i to zapewne też wpłynęło na jego bardzo dobre usytuowanie na rynku sztuki, na takie bardzo dobre poruszanie się w, tej, w tym względzie. I po powrocie do Polski nagle doznał w jakimś sensie objawienia, czyli zmieniła się ta jego optyka postrzegania prawdopodobnie też rzeczywistości. Tutaj znalazł stabilizację wspaniała Katarzyna, która jest osobą no, po prostu wyjątkową, rzeczywiście prawie że niebiańską. Wiele osób zna Kasię, w związku z tym jest w stanie to potwierdzić. Ale muszę Państwu powiedzieć, że te obrazy, które tutaj Janusz pokazał na, te, na tej wystawie, oczywiście jest ich pięćdziesiąt, tak jak właśnie pięćdziesięciolecie, no to wiadomo, że musiało być tyle tych prac, też również na ścianach. Natomiast tutaj mamy właśnie znakomity przykład zrozumienia, fantastycznego zrozumienia malarstwa światowego, europejskiego, dlatego że Janusz doskonale zna te wszystkie odniesienia, tę klasykę i zna właśnie warsztat. I on po prostu powoli, bo to nie nastąpiło jednocześnie, że tak powiem, z dnia na dzień, on po prostu zaczynał zmieniać ten swój styl malarski i właśnie z, oddalił się w stronę bardzo interesującego, bardzo interesującej kreacji artystycznej, mianowicie to jest malarstwo, które wykorzystuje pewne elementy surrealizmu i kubizmu, ale to jest bardzo osobista wypowiedź, czyli po prostu jakby czerpanie, no można powiedzieć świadome czerpanie z tej, z tej tradycji, natomiast bardzo świadome działania malarskie. Te obrazy charakteryzują się no, przede wszystkim pięknem, prawda? Bardzo dobrze pojmowaną strukturą kolorystyczną. Zwróćcie Państwo uwagę, jakie są pięknie organizowane tonacje, gamy barwne. Janusz zresztą na, tym, na tej bazie buduje te swoje prace, bo co jest istotne? Kompozycja, czyli konstrukcja tych prac i oczywiście kolor, który jeszcze wzbogaca. Właściwie w jakimś sensie ta kompozycja jest punktem wyjścia, a on dopiero później to rozbudowuje w warstwie kolorystycznej. I te prace mają bardzo, bardzo dobre odniesienie do, do sztuki wieków minionych, tym bardziej, że powstały całe cykle. No jest jeden taki bardzo znaczący cykl, który rzeczywiście odnosi się do, do sztuki wielkich mistrzów malarstwa europejskiego. To jest niesłychane, dlatego że, no cóż nasz artysta robi, popatrzmy, tam są chociażby po prawej naszej stronie, czy ten obraz, no przecież jeśli Państwo znacie <laughs> trochę historię sztuki, to wiadomo, z czym on się wiąże. Ale to jest bardzo inteligentne przetwarzanie. To nie jest w żaden sposób kopiowane, tylko przez cały czas jest to malarska rozgrywka, czyli malarskie traktowanie dzieła sztuki, które no, powstaje pod okiem i pod ręką artysty. Światła, które tutaj są, one świetnie harmonizują z warstwą cienia, czyli różnych cieni, prawda, bo przecież to jest jakby kwestia pewnej struktury, tektoniki organizacji dzieła sztuki w tym momencie malarstwa olejnego, czy nie tylko, bo Janusz przecież też maluje w technice akrylowej. Ale zwracam właśnie na ten aspekt uwagę, dlatego że to jest sztuka, która podoba się, podoba się odbiorcom. Ona jest takim radosnym jakby eksponowaniem natury Janusza, ale przede wszystkim ona jest twórcza, bo Janusz się tutaj nie zatrzymuje w jakimś martwym punkcie, on w dalszym ciągu rozwija tę ideę. A ponieważ wiem, że ma jeszcze sporo za zaoferowania, to tym bardziej jest to ciekawe, dlatego że przez cały czas ta sztuka będzie prawdopodobnie ewoluowała. Ja się z tego bardzo cieszę. No jeśli mogłem Państwu przekazać chociaż część emocji, która jest we mnie i dotyczy sztuki Osobie Janusza, to bardzo się cieszę. Zachęcam do obejrzenia tej wystawy, no i oczywiście do rozmów z samym autorem i jego muzą. Dziękuję serdecznie.
pięćdziesiąt lat pracy twórczej. Dokładnie pięćdziesiąt lat temu miałem dość znaczącą wystawę w Lublinie. Byłem wtedy w Kazimierzu Dolnym na plenerze i tam poznał mnie żyjący do dziś dyrektor Biura Wystaw Artystycznych w Lublinie, Wojciech Kuba. Zainteresował się mną, ja nim, bo miał bardzo ciekawą twarz, zrobiłem mu kilka portretów i powstała wystawa parę miesięcy później i, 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 i to była moja pierwsza ważna wystawa w ważnej galerii lubelskiej. I, i tak kon-, kontynuuję, próbuję jeszcze malować. Pomysłów mam dzięki mojej żonie, muzie, przyjaciółce i ukochanej kobiecie, yy, która mnie inspiruje codziennie, ponieważ jesteśmy ze sobą bez przerwy. I tak, i tak yy, powstały też dwie rzeźby, ponieważ y, jestem też niespełnionym rzeźbiarze, rzeźbiarzem. We Francji próbowałem robić kilka rzeźb, ale, ale on, one zostały tam. Natomiast tu są pierwsze w ciągu siedmiu lat, jakie jestem od nowa w kraju. Namalowałem większość z tych obrazów, ale część jeszcze pochodzi z Francji. Także zapraszam serdecznie do zwiedzania wystawy. Jeżeli są jakieś pytania, to nie wahajcie się, odpowiem szczerze.
pięćdziesiąta rocznica, bardzo poważna. Jak pan z tej perspektywy patrzy na swoją twórczość? Bo przecież to jest bardzo istotne, żeby gdzieś spojrzeć i samego siebie docenić.
Złośliwi mówią, że to pięćdziesiąt y, lat pracy twórczej przez duże tfu. Ale ja się pocieszam, że to nie jest aż tak bardzo tfu, y, bo no, mam jeszcze pomysłów y, wiele i, i mam kogoś, kto mnie inspiruje.
Jestem szczęśliwy, że wróciłem do kraju, bo jestem siódmy rok już, po trzydziestoletniej nieobecności. Byłem we Francji, jak Państwo wiecie na pewno. Ale cieszę się, że, że wróciłem. Zainspirowała mnie moja aktualna żona i, i, i muza, i przyjaciel.
Jak my byśmy tak sobie myśleli o Polsce i o Francji, to nam by się mogło wydawać, że Francja jest bardziej twórcza, że to jest takie miejsce, w którym wiele rzeczy inspiruje, artyści mogą gdzieś tam chłonąć, a pan tutaj mówi zupełnie coś innego.
Nie, Francja mnie też inspirowała. Ja, ja nie przekreślam mojego pobytu trzydziestoletniego. Poznałem y, wspaniałych ludzi, y, że też wymienię Salvador Dali, Leonor Fini, y, Charles Aznavour i jeszcze, jeszcze parę osób ciekawych. Gieremek na przykład też, gdzie w Polsce bym nie miał takiego szczęścia poznać. Te osoby mnie inspirowały. Odwiedzałem ich, rozmawiałem z nimi. Nauczyłem się języka, w którym władam nieźle. I, i to nie był czas stracony. Natomiast teraz odkrywam Polskę, która jest coraz piękniejsza. Łódź, w której się urodziłem, po prostu mnie powaliła na kolana. Ludzie, którzy są... Mój syn zauważył, który mówi, mówiłeś, tato, że jak w Polsce przed wyjazdem szedłeś, uśmiechnąłeś się do kogoś, to robili minę albo byli smutni, a teraz to samo jest we Francji. A teraz ludzie sobie uśmiechają się do siebie, mówią sobie dzień dobry pierwsi i to jest, to jest budujące. Nie mówiąc o tym, że, że, że Łódź jest tak piękna poprzez monopolizm, poprzez manufakturę, ulice, które są coraz bardziej przejezdne, ale, ale
Co, można czerpać inspirację, można się budować tym miastem, tym krajem?
oczywiście, oczywiście. To, to jest plon y, większości obrazów y, ostatnich siedmiu lat, od kiedy jestem znowu w kraju.
pięćdziesiąt obrazów to jest ogrom, szczególnie, że one są bardzo kolorowe, więc nas tutaj uderza z każdej strony kolor, ale co, jak pięćdziesięciolecie to pięćdziesiąt obrazów, nie ma się co ograniczać.
No nie, właśnie chciałem, chciałem uświetnić, u, jakoś tak podkreślić tą rocznicę pięćdziesiątką i jeszcze sobie pozwoliłem wyrzeźbić dwie rzeźby.
Ponieważ kocham rzeźbę, ale nie zawsze jest czas i, i warunki. A tu poświęciłem się i, i, i no chciałem, żeby było na bogato.
To proszę o tej muzie trochę powiedzieć, bo wraca w tych wypowiedziach, wraca nie tylko jej uroda, ale pan tutaj wspomina, że to są rozmowy, to są gdzieś e, inspiracje. Jak to wygląda na co dzień? Nie wiem, siedzicie państwo, rozmawiacie i pan nagle mówi: mam, teraz muszę coś namalować, bo to jest to.
Siedzimy sobie naprzeciwko siebie, patrzymy sobie w oczy. Nie, żartuję. Po prostu życie, y, robimy różne rzeczy. Moja żona komponuje, jest aktorką, jest pianistką. Y, jeździmy po Polsce, zwiedzamy i, i różne rzeczy nas inspirują. To, to jest niesamowite, że y, jeszcze dodam, że kilkanaście wystaw, które powstały w tym, w, w czasie tych siedmiu lat. Pierwsza wystawa była zatytułowana Miłość jest najważniejsza. To wszystko dzięki Kasi. A następne wystawy w tytułach też jest miłość. Jest Wiosenna miłość, czy Miłość w Łodzi. I ostatnia wystawa jest Miłość i pasja. Dlatego kontynuuję, bo to jest, miłość jest czymś stymulującym, inspirującym. Człowiek jest in... No nie mam, nie mam czasu na to, żeby się martwić.
Jak to jest być muzą? Bo to jest jeden z elementów pani życia, ja nie chcę powiedzieć, że najważniejszy, ale jeden z. To jest łączenie trochę samej bycia artystką z tym, że można być inspiracją dla kogoś.
Tak, myślę, że to, że mamy dwie pokrewne dusze z Januszem, to pomogło nam. Rozumiemy się pod względem artystycznym, ponieważ no ja jestem muzykiem, aktorką i też projektuję, szyję ręcznie suknie takie nietypowe bardzo, więc ta inspiracja dla nas jest obopólna. Ja bardzo często może staram się Januszowi jakiś ciekawy temat poddać i pewnie te obrazy, na których są zwierzęta, Państwo widzieli, to moja zasługa, bo ja tą miłością do zwierząt staram się zarażać wszystkich, chociaż Janusz też bardzo kocha.
Zwierzęta, przyrodę i sam tutaj właśnie Dianę na parawanie umieścił, która ratuje jelonka właśnie przed śmiercią. No, jak to jest bycie muzą? Łączenie jest to wielu elementów naraz. Myślę, że miłość, która jest między nami, nam bardzo w tym pomaga i tutaj staramy się pomagać sobie nawzajem.
Jak wyglądają te dyskusje? Bo my tu wiemy, są inspiracje, ale są dyskusje. Czy dyskusje są przed obrazami, w trakcie, czy po też? Na ile artysta pozwala sobie ingerować w jego twórczość?
Najczęściej w trakcie i po, ponieważ przed to często Janusz robi mi niespodzianki, zaczyna jakieś obrazy i dopiero je widzę w trakcie. Siadam. E, Nie było takiego momentu, że któryś by mi się nie spodobał. Natomiast czasem jest tak, że w całym obrazie na tysiąc różnych plam kolorowych, ponieważ jest to kubizm, postkubizm chromatyczny, wielobarwny, rozbarwiony przez Janusza do granic możliwości pozytywną energią. Na przykład jedna plama wydaje mi się, że jest z innej planety i jakby nie pasuje mi do pozostałych. Janusz jest na tyle dla mnie przyjemny i miły.
Właśnie miałam się zapytać, czy słucha.
To jest tak, że zawsze przemyśli, nigdy nie ma tak, że od razu, ale zawsze przemyśli i mówi, wiesz co, rzeczywiście ty masz rację. I ta plama zamienia się w troszeczkę inny odcień, być może czasem w inny kolor i wtedy już całość gra nam idealnie. Natomiast po skończeniu obrazu czasem jest tak, że Janusz wymyśla jakiś tytuł, a ja mówię nie, taki za bardzo wprost. I tak jak tutaj Państwo widzieli pewnie naukowca, chemika na jednym z obrazów, który zostanie tutaj na Politechnice jako uhonorowanie naszej uczelni cudownej w Łodzi. Janusz wymyślił tytuł naukowiec, ja siedem promili, ponieważ jak Państwo się przyjrzycie, jest tam aparatura w różnym zakresie wykorzystywana do różnych prac. Więc no, staram się takie zagadki dla widza robić, tak żeby też obserwator mógł coś samemu sobie pomyśleć,
Dopowiedzieć.
dopowiedzieć, tak żeby to było tajemnicze, żeby było w tym trochę magii. No, sprawia mi to wiele radości.